O matko, ale bonus Stardusta zostałem i expa, zobaczcie na to. Ale start odcinka. Wczoraj spałem 6 godzin 36 minut, dostałem naklejkę epicką. Kupiłem nową kartę pamięci, chyba teraz będzie działało. Dziękuję Sameo Karyugo za bilecik na event. W ogóle w Pokémon Go mamy teraz Adventure Week. Sorry Niantic, ja będę w tym czasie w Yokohamie. Takie jakieś... O! Widzieliście to? Nie widzieliście, bo nie nagrywałem odcinka, bo mi się kamera zepsuła, ale kupiłem nową kartę pamięci Go Plusem Bunnelby Shiny. Na live siadła Jono, także mam jedną odkupioną, a drugą z boosterka. No i jeszcze od Dawida z Łodzi mam Miriam. Zrobiliśmy trade'a za moje karty PSA za surową Miriam. Dlaczego? Bo Miriam jest drogą kartą i dlatego nawet oddałem swoje karty PSA-ki. Pytam się, czy nagrywamy coś, czy nie.
Nie, a nie teraz.
Pokaż, jakie masz buty ładne w gęgusie. Pokaż, jakiego kotka masz kochanego. Kicia, cześć. O, nara. Kolekcja gęgusiów. Tak, posprzątałem. Marta, przepraszam cię za to. <laughs> Ty też masz nie lepiej.
To jest pranie do składania.
A powiedz, co to za jajka? Ile kilometrów?
Zostaw te jajka.
Ty, ruszyło się. Ile kilometrowe one są? Myślisz, że będzie shiny? Marta kluje jajka na balkonie. Ja to w skarpecie, a ty na balkonie, okej.
Fajnie Kranidos.
OMG, gratki, Kiko. Niezły start. Witam wszystkich tutaj, Hiko oraz Kiko.
Dokładnie tak.
<laughs> Pokémon Go Adventure Week dobiega końca, ale dzisiaj jeszcze chcę złapać jakieś Pokemony, dlatego idziemy do parku, zrobimy sobie małe lure party. Wszędzie coś budują, cały Ostrowiec jest rozkopany, nawet tutaj. Gołąb, co ty tu robisz? Kushi ma pomnik gołębia, my mamy taki pomnik i tutaj gołąb przylatuje, no. Odpaliliśmy sobie małe lure party w parku. Jest tutaj dużo pokestopów i masa Pokemonów. Dzięki Sameoka za lurki. Teraz, żeby wejść w tego gyma, to trzeba się trochę tutaj nagimnastykować, bo to jest gym, który jest na pokestopie, dosłownie. Trzeba się trochę naklikać. Podobno Niantic dodał taką nową funkcję, rozpocznij raid od razu. Nie wiem, czy ona działa. Widziałeś, żeby to już było dostępne?
Nie.
No, ja też tego nie widzę, bo ogólnie powinien być taki przycisk tutaj obok tego start, raid, czy coś takiego.
To nie ma nic.
Jesteśmy ogólnie w Ostrowcu Świętokrzyskim. Dzisiaj ładna pogoda. Wybraliśmy się do parku, tutaj 25-lecia. A typ samochodzikiem sobie tutaj jeździ. No to zbijamy rajda. Snubbull, wybieram cię. Ale szybko zszedł. Prawie nawet nie minęła minuta. No ten gołąb, my poszliśmy sobie posiedzieć na 10 minut, a on sobie tutaj nadal chilluje bombę, ja nie wiem. O, XL Candy mi siadł, super, elegancko.
To... O, chyba gościa wystraszyłem za bardzo. Może bał się, że tutaj Snubbull wyskoczy zaraz. Cały czas Go Plus Plus aktywnie świruje i kręci moimi Pokemonami, Pokestopami i wszystkim. Używam Great Balli, dzięki czemu zaoszczędzę sobie Pokebole na Japonię, bo wiadomo, będę chciał złapać jak najwięcej regionalnych Pokemonów, jak będę, a będę już pojutrze, także jest ciekawie. To rzucimy Golden Pineapple Berry, podkręcony Great, no i teraz siądzie złapany. Ivy słabiutkie. Tu jest w ogóle Pokestop, Koguta postać i to jest taki złoty kogut w Ostrowcu Świętokrzyskim. Kiedyś był kolorowy za dawnych lat. Pamiętam, jak tutaj się wspinałem za dzieciaka właśnie na tego koguta. On tak tutaj wygląda. Złota kura. Dobra, odpalmy Daily Incensa, żeby zdobyć tutaj Pokemony, zwłaszcza Shiny. Shiny Archen. Bardzo fajnie byłoby go zdobyć. Shiny Amaura. Kiko oszukuje, bo złapał dzisiaj już Shiny Cranidosa. Ja nie wiem, jak on to zrobił. Zaczyna padać jeszcze bardziej. Nam to nie przeszkadza, bo dzisiaj jesteśmy po to, żeby połapać jak najwięcej Pokemonów, czy to właśnie z tych lurów, które odpaliliśmy, czy to z Incensa, którego właśnie uruchomiłem. Zobaczymy, jaki będzie mój Daily Spawn z Incensów. Tirtouga. Tirtouga też jest pięknym Pokemonem w wersji Shiny. Uwielbiam te Pokemony, które mają takie ciekawe, kolorystyczne warianty. To wygląda niesamowicie. To Amaurę sprawdźmy. Zwykła. Ona Shiny też pięknie wygląda. Bardzo bym chciał ją mieć. Oprócz Amaury jest też Tyrant. On też ma obłędny shiny kolorek. Także dzisiaj skupiamy się na skamielinach głównie.
Kamieliny.
Tak. Dokładnie. Kto pamięta skamieliny z Phineasa i Ferba? To tak, przejdź 2 km z Purify 3 Pokemony to...
O, przejść 2 km to z tego questa zostaw, nie?
Zostawić tego questa? To zostawię.
No tak, bo Amaura jest z tego.
Dobra, z 15 tych też jest Amaura. O, zakręć Pokestopami, to też jest fajny quest. Rzuć 5 greatów. Ja mam jeszcze trochę tych specjalnych lurów, też mogę je odpalić w sumie. Lodowy na przykład, tam z jakichś questów mi się nazbierały. W ogóle na Animatsuri spotkałem zespół R. Zobaczcie, jak to wyglądało na moim TikToku i na Instagramie.
Chroni świat od dewastacji. By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Kogutku, koguciku, pokaż mi swój czerwony grzebyczek. Dam ci za to grochu koszyczek. Kto pamiętał tę kołysankę na dobranoc? To łapiemy wszystko i zobaczmy, czy mamy jakieś shiny tak do tej pory. Tak, nie. Tak, dwa? Nie. Skąd ja mam... A, dobra, wiem. Z Martą się wymieniałem. Dobra, okej. <laughs> Kricketot i... <laughs> Okej, dwa shiny. Dzięki, Marta, za trady. Zapomniałem, że cię poprosiłem na tym drugim telefonie, co ci zostawiłem, żebyś mi zrobiła trady. Okej, to już mam dwa nowe shiny. A jeśli chodzi o setki, to nic nowego nie ma. O, to te laki starożytne powymieniam się. Nie powymieniam się, tylko zrobię ewolucję do questów przecież. Bo są zadania zrób questa, zrób ewolucję.
O, no właśnie.
Więc skupmy się na tych zadaniach z Today, które kończą się Bo jest ostatni dzień Adventure Week.
Później porobimy trade'y.
Co ja mam jeszcze Lucky? Lucky Tyrant. Za dnia można zrobić jego ewolucję. 22 CP, niesamowity, potężny Tyrant. Amaura jest tu trzygwiazdkowa, ale Amaura może być zrobiona tylko w nocy, no to musimy poczekać. Mogłem wczoraj zrobić.
A na Maury nie ma ten quest.
Nie mogę, muszę odebrać to najpierw.
Shiny Action!
O nie! Shiny Archen, co jest grane?
Ale mam dzisiaj farta.
Ja nie wierzę.
O ja.
Oszukujesz, Kiko, już dwa Shiny masz, a ja nic jeszcze.
A właśnie.
Shieldon, piękny Pokémon, 10 CP. No to wyklujmy, zobaczmy, co to będzie. Sneasel Hisui, okej. Anorith jeszcze, taki 1100 będzie ładny. Po ewolucji będzie miał jeszcze więcej. Armaldo zrobiony, to tak, jeszcze też zrobimy. I tam Field Research, Collection Challenge nam się wszystkie wykonują. Kradili. Dobra, to odbierzmy jedno zadanie zaliczone. 1000 dusta i w nagrodę Amaura. Amaurę bym shiny chciał bardzo. Już mówię to 10. raz w tym odcinku, ale Amaurę to bardzo bym chciał. Kolejne zadanie tutaj też zrobione. A tu brakuje Kabutopsa i Oma, czyli jednak Kabuto też muszę zrobić. Amaura jeszcze jedna zwykła. Czemu mi to robisz? Niantic, proszę, ja cię tak bardzo lubię. To jeszcze mi zostanie ten Omanyte do zdobycia. Jak będzie Omanyte na Nearby'u, to mi powiedz. Ok, Collection Challenge kompletny. Już mam 80 złapanych Collection Challenge zrobionych. Nie, 81, wow. Jak fajnie to się uzupełnia dzisiaj. 82. Elegancko.
Dobra, jestem w tradzie, no.
Dobra, wchodzę w ciebie. A, dobra, Marta faktycznie robiła 100 wymian, także już nie zrobię wymian dzisiaj.
Aha.
Bo ja zostawiłem Marcie telefon ten drugi, gdzie jestem zalogowany, więc poprosiłem o wymiany.
Marta.
Poprosiłem o wymiany, więc jest dobrze. Także ewolucja Shiny do Shiny Dexu zaliczona. Omastar, piękny Pokémon. To teraz odbierzmy ostatni Shiny check z tych Daily Questów za ewolucję i 1000 Dusta i Tyrant.
Jak ostatnia Omanyte Kabuto?
O nie, no to właśnie zrobiłem.
A.
Z Incensa złapałem te Pokemony, bo tylko sprawdzałem shiny checki albo co drugiego łapałem, więc nie wszystko. Ścieżek żadnych nie ma. W Warszawie wiem, że Let's Go Try kilka dodał, ale to ja byłem wtedy za daleko i nie chciało mi się iść tam. Chociaż mogłem po te komórki Zygarda iść. To nie poszedłem. Może innym razem, może innym razem. Wykluj jajko i 2 km. Dobra, to na koniec odcinka wyklujemy to jajko, ale jeszcze tutaj z Near and Far odbierzmy te Pokemony, które na nas czekają. Między innymi Amaura 570 CP. Odbija mi tutaj Zygarde, Grejcik, elegancko. No jeszcze tutaj inkubator pokazuje, że 200 metrów mam do przejścia.
Na hot dogi chodźmy.
O nie, jest promocja na stacji. 4 za 2 dychy, to wychodzi po piątce za hot doga.
To i tak jest dobra cena, bo...
O, nadszedł ten moment. Klucie jajka, to jest to 5-kilometrowe i z niego mamy Mentajka. Łe.
Panie bankomacie, poproszę pieniądze, bo chcę hot doga. Do widzenia. Nie ma to jak hot dogi ze stacji. Ej, słuchajcie, ja wiedziałem, że w Polsce jest inflacja i że wszystko poszło do góry, no ale że aż tak? To nieźle te ceny skoczyły. Faktycznie drogo w tej Polsce teraz. Ojej, a ty co? Moje.
Ej, wody mu dam. Ratujemy wróbelka.
Ale co mu jest, że tak siedzi?
Otwiera buźkę i ten.
On nie ucieka w ogóle.
Mówię właśnie o tym, czekaj. O, wodę.
Nie, nawet nie chce pić.
Czekaj, poprawię mu ten.
A, to jest twój hot dog, to masz. Może się napij. Ptaszku. Hmm?
A już chyba mu trochę lepiej, bo wstał na nogi, nie? A widać, że mu ciężko, patrz jak on się rusza, nie? Ptaszku.
Może weźmy go do parku.
Już chyba lepiej się poczuł.
Woda mu pomogła, ale weźmy go do parku. To może mu będzie tam lepiej.
No.
Zdecydowanie lepiej niż na parkingu.
No, przy tych spalinach, przy tym wszystkim, nie? A już chyba już lepiej się czuję dzięki mnie.
Byczku, będziesz żył. Idziemy do parku.
Będzie okej, pamiętaj.
Akcja ratunkowa. Byczku, chilluj, będzie okej. Ty, ziomek, już się lepiej czujesz? Dostałeś od nas bułkę z hot doga. Poleciał!
Jej! Jej!
Poleciał na drzewko.
Poleciał.
Nie, o tam, jeszcze wyżej.
A jeszcze wyżej, tam wysoko jest.
Dobra. <laughs> Akcja ratunkowa zakończona.
Zakończona sukcesem. Cieszę się bardzo,
O kurde.
że uratowałem ptaszka.
Dobrze, że nie szklane. <laughs> Dzisiaj mamy same przygody. Ptaszek porwany z parkingu, był przerażony, chyba znalazł domek, po drzewkach sobie teraz skacze. Więc elegancko. Teraz bym chciał Archena, takiego ptaszka jeszcze złapać, shiny w Pokémon Go. Dokąd tu pta nocą jesz? A ja cały czas łapię go plus plusem. Wszystkie Pokemony. O tak, nowy wpisik do Pokédexu dla ciebie. A dla mnie nowe Pokemony w Pokémon Go.
Jej.